Widzowie, gonią nas jakieś wilki straszne! A, SmileSlow, uciekaj! No szybko biegnij, przecież to nie masz siły, zobaczcie, ile ich jest! O, ma! A, dobra, szybko, tu jest jakiś tunel, chodź szybko padamy. O! Dobra, skoczyłem. Ja cię nie mogę. SmileSlow, mówiłem, żebyś nie dotykał tych piesków takich, bo to są jakieś od wilków. SmileSlow, nie dotykaj go, bo to jest wilk, a nie piesek, nie dotykaj go! Ej, on cię gryzie, widzisz? Ja cię gryzę, ile tu jest wilków? SmileSlow, uciekamy! Uciekaj, ile wilków! Ej, co, oni wejdą tutaj czy nie? Ej, on się patrzy, on będzie chciał tu wejść, on tu skoczy? Poważnie chyba wskoczy, leci, leci, szybko, SmileSlow! Ale ich tu jest, uciekamy! SmileSlow, biegnij! Ja cię kręcę, nie no, SmileSlow dotknął jakiegoś małego szczeniaczka i teraz nas gonią wilki. A tu co jest? 9? Ile to jest 3 plus 7? 10, 10, 10, szybko! Zamykaj drzwi, one nie będą wiedziały, ile to jest. Dobra, jakie zwierzę miauczy? Pies, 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 pies chyba, nie? Nie, nie, nie? A, to co, kot? A, okej, kot, dobra, to kot, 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 kot. Kapusty? Czego boi się wampir? Kapusty, czosnku. Chyba czosnku, co? Tak, to prawda czy nieprawda, SmileSlow? O, dobra, prawda, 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 dobra, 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 to lecimy. Jaka jest stolica Niemiec? Hamburg, Berlin. Gdzie były Niemcy? Hamburg czy Berlin? Bo ja nie wiem. Berlin, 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 dobra, Berlin, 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 dobra, dobra. Ile to jest 3 razy 5? Nie, no widzowie, to jest za trudne. Ile to jest, SmileSlow? Ty wiesz, bo ty jesteś inteligentny, mądry chłopak, dawaj, no ile to jest, ile to jest, ile to jest? Nie lubię matmy. Aaaa. Dobra, 36 damy. Ej, to ja tu, to ja tu, to ja tu, to ja tu. Ciekawe, jak te wilki sobie w ogóle radzą. Dobra, na razie ich zostawimy. 15, dobra, to jest dobrze. Teraz jesteśmy w jakimś innym pomieszczeniu, SmileSlow, zobacz. Ło, co to jest? Jakieś gluty, co to w ogóle ma być? No, no właśnie, SmileSlow nieźle zareagował. O. Co to było? A, tu zombie są! Dobra, skaczemy, SmileSlow, dobra, szybko, szybko. Bum, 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 dawaj na ten kran tutaj. Uciekałem przed jakimiś wilkami, ja nie wiem, co oni w ogóle chcą od nas. Jakby SmileSlow nie dotknął tego małego szczeniaczka, to wszystko byłoby dobrze. Mówiłem, nie dotykaj, bo to nie jest piesek, tylko wilk. Ciekawe, ej, tam są te wilki już! Jak one szybko chodzą. Dobra, SmileSlow, biegniemy szybko, bo nie ma czasu. Musimy się uratować od tych wilków. Dobra, tu na namiot. Ej, na namiot ciężko się wchodzi. Dobra, tutaj wejdę, bam, bam, dobra. I teraz tu na tą maszynę, dobra, chodź szybko, SmileSlow. Zobacz, te wilki już się rozglądają, żeby skakać, będą za nami skakać zaraz. One skaczą te wilki, dobra, szybko. Na świnkę, pyk, teraz tu, tu i tu. Zobacz, jaki jump, widziałeś to? No, dawaj, SmileSlow, szybko. Nie no, żebym ja cię musiał znowu jakoś ratować od jakichś tarapatów, masakra, SmileSlow. Tu na telewizor, tutaj wejdę, tu, tędy, bam. Dobra, tędy, pyk, na fotel, jakieś marchewki. O, a wilki pływają w tym! O, szybko, SmileSlow! Ja cię kręcę, wilki są odporne na jakiejś zielonym mazie, masakra! Szybko! Teraz na maszynę do tańca, szybko, SmileSlow, chodź! One biegną, dawaj, bo wilki już za nami są. Co tutaj za wody? Co tu tyle wody? Tu jest wody.
Bo jest za dużo wody, dobra. O, powietrze. Lubię sobie oddychać powietrzem. Dobra, a teraz co? Gdzie mamy iść? Gdzie tu trzeba iść? Ej, wilk jest za nami! Szybko! SmileSlow do przodu! O, jeny, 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 ja teraz nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, teraz tędy może pójdę tu. Dobra, tędy, dobra, dobra, chodź szybko, SmileSlow, za mną. Dobra, dobra, tędy. Okej, i tędy, dobra. I co? I teraz tu. Tylko gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Dobra, lecę dalej, SmileSlow, do ciebie. Tutaj, tutaj, dobra, SmileSlow chyba coś znalazł. SmileSlow, szybko, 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 bo te wilki już są za nami. Zobacz, te wilki są tutaj, one pływają. Jeden spadł, ale zobacz, kolejne też są, pływają. Dobra, SmileSlow, musimy chyba troszeczkę odpocząć. Tym wilkom troszeczkę już to zajmie. Dobra, słuchaj, SmileSlow, musimy się uratować, bo jak nie, to te wilki nas zjedzą. Ty rozumiesz to w ogóle? No teraz jesteś taki zdziwiony, a wcześniej jak wziąłeś te pieska tego, to no to. No właśnie, to chodź, idziemy. Uciekamy stąd, nie wiem, natrafiliśmy na jakieś wielkie, co to jest? Zobacz, jakieś takie dziwne ochroniarze i wilki. To były no ja wiem, że był słodki ten piesek, ale no to nie jest piesek, tylko wilk, więc nie można było ich dotykać. Dobra, widzowie, pamiętajcie, jak piesek to piesek, ale jak wilk to wilk. Nie dotykajcie, jak nie jest wasz. Dobra, lecimy dalej, tutaj pyk. Na te różowe liście, cyk, cyk. Oba tutaj też, cyk. So, dawaj, no co? Zobacz, one chodzą pod nami normalnie te wilki. Dawaj szybko. Ciekawe, gdzie są te wilki, które nas gonią. Czy już przeszły, czy jeszcze nie przeszły tylko tego wielkiej wody. Masakra, jeszcze ich na razie nie widzę, pewnie zaraz przyjdą. Ale dobra, idziemy dalej, bam, tu. Tutaj skaczemy, dobra. So, dawaj, dawaj, bo one nas gonią. Są! Przyszły już! Jakim cudem one tyle przechodzą? Masakra, te wilki są nieprawdopodobne. A tutaj mają jeszcze swoich ziomków wilków. Nie, no to jest jakiś szok w ogóle, niedowierzania. Dobra, jesteśmy na kolejnym etapie. O, zobacz, wilki się dogadują tu na dole. Nie, no dobra, oni zaraz nas zniszczą. Dobra, Majki, musimy... Dobra, SmileSlow, musimy iść dalej. Słuchaj, tutaj są jakieś zielone wody. Nie wiem w ogóle, co tutaj trzeba robić. Te wilki dalej tam przechodzą. Patrz, jak te wilki idą. Masakra, dobra, ja chodźmy tutaj tędy, tędy, tędy. Ej, tu trzeba skoczyć. Ej, trzeba skoczyć, SmileSlow, zobacz. Tam trzeba dziurkę. Ej, zobacz. No zobacz, no co nie chcesz? A, skaczesz, <laughs> haha. Ja też skoczę, spokojnie, dobra. Gdzie tu trzeba iść? Tutaj, tędy, dobra. Co tutaj jest, SmileSlow? Wow, tu nawet są diaksy. To jest jakieś przejście straszne. Yo, co tutaj się dzieje? Jakaś skrzynka i mieczyk. Mam mieczy! Co jak mogłem? No co? Nie ruszałeś się, to trzeba było ci pomóc. Dobra, dawaj dalej idziemy. Co tutaj jest? Tutaj jest coś niżej, trzeba zejść. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. No, może znajdziemy jakieś, nie wiem, coś specjalnego. Dobra, dobra. To jest spawn świnek. Nie no, spawn świnek, tutaj nic nie ma, ej. Nie no, nie wierzę w to, tutaj nic nie ma. SmileSlow, jakby mogliśmy tutaj wejść i tutaj nic nie ma. Dobra, musimy iść dalej, no bo co my będziemy tutaj robić w sumie? Dobra, tutaj przejdziemy. O, te wilki tutaj są! SmileSlow! Wilki tu są! Słyszysz mnie? Gdzie ty jesteś? Ja cię kręcę, SmileSlow. Dobra, wilki tu weszły.
No może zobacz, czy nie ma tu jakiegoś tajnego przejścia, SmileSlow. Idź sprawdź, idź sprawdź, ja popatrzę, gdzie są te wilki. Dobra, te wilki gdzieś tutaj są i one ciągle chodzą. SmileSlow, co, masz coś? Co chcesz ode mnie? Dobra, dobra, coś chyba znalazł. SmileSlow chyba coś znalazł. Wajcha? No dobra, no i co z tą wajchą? <gasps> Jakieś tajemne przejście! Ej, tu coś jest dalej! Dobra, wiadomość, SmileSlow, to mi się podoba. To od tego jesteś właśnie, by znajdować takie rzeczy. Ale co tu jest? Węgiel jakiś? Tu są jakieś kościotrupy, jakiś węgiel. O co tutaj chodzi w ogóle? SmileSlow, zobacz, jakaś pajęczyna, ja nie wiem, o co tu chodzi. Ej, zobacz, tam są jakieś dziwne bloki. Ej, słyszę wilki! One chyba nas znalazły nasz trop, musimy dalej biec! Dobra, dobra, jak tu trzeba przejść? Tutaj chyba trzeba tu, tędy. Dobra, wykrzykniki jakieś, nie wiem, o co chodzi. Dobra, pyk, pyk, tutaj, dawaj, ale mi się mieni w oczach, ja cię kręcę. Dobra, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz, SmileSlow? Nie no, SmileSlow na pewno nie trzeba tam kopać. No, ej, wilki idą, wilki idą, wilki idą. Ej, jakaś dźwignia, dźwignia tu jest, masz, zobacz, SmileSlow, zobacz. Możemy iść dalej! A wilki biegną, gonią nas, ja cię kręcę, dobra. Co tutaj się dzieje? TNT, to trzeba na spokojnie, SmileSlow, żeby to nie wybuchło. Zobaczcie, widzowie, idziemy powolutku. Dobra, tutaj jakieś TNT. Nie no, wilki są za nami, one się jeszcze palą, żeby to nic nie wybuchło. Dobra, ej, ej, to jest jakieś... Ej, to jakaś maść, uważaj, SmileSlow, żeby nie cię nie wciągnęło. Dobra, uwaga, uwaga, tutaj są jakieś takie te płotki, dobra. A wilki dalej biegną za nami, no nie! Szybko, może zamykaj płotki za nimi, SmileSlow, chodź szybko! Szybko, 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 dobra, dobra, biegniemy, biegniemy, tutaj jest jakieś kolejne przejście. O ja, tu są takie, zobacz, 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 zobacz. Tutaj trzeba tak się... Tutaj to jest ciężkie strasznie. Dobra, dobra, o, jestem, jestem, jestem na początku, dobra, spokojnie, tutaj też jestem, o, tutaj też sobie przeskoczyłem, bam. Skaczę sobie tu, bam, dobra, tutaj, żeby nie spaść tędy, dobra, ja wychodzę już, o, wilki już czekają na nas, dawaj szybko, SmileSlow. Tędy trzeba zrobić parkura, tutaj, tutaj, tu, tędy i tak, dobra, ja jestem, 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 SmileSlow, chodź szybko, szybko tędy. O, ja cię kręcę, teraz jest chyba trudne coś, będzie trzeba na drabinkach skakać. Wilki już tuż, tuż za nami, będziemy musieli szybko biec, dobra, tędy jestem już tutaj. O, dobra, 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 kolejna jakaś drabinka jestem, dobra. Szybko słyszę, jak te wilki wyją. A, spadłem, ja cię kręcę, a gdzieś tu jeszcze... Ej, tu nie trzeba nic przechodzić, SmileSlow. Dawaj szybko, biegnijmy do góry. Ja cię kręcę, wilki są już tuż, tuż za nami. Dobra, SmileSlow, dawaj, biegniemy, biegniemy. Co? Co, SmileSlow, co się stało? Wpadłeś? Ale wilki już tuż za tobą. Widzowie, co mam zrobić? Ratować SmileSlowa czy ratować siebie? Tam jest wyjście, a tutaj wilki już są. Co mam robić? Co mam robić? Co mam robić? Ja nie wiem! SmileSlow, wilki, SmileSlow, ja, wilki, SmileSlow, dobra, ratuję cię, ratuję cię, chodź SmileSlow, szybko, szybko do góry biegnij, biegnij do góry, ratujemy cię, biegnij, uciekaj, uciekaj, uciekamy, SmileSlow, Dobra. Dobra, szybko chodź w las, pobiegniemy, jeszcze odejdziemy od tej dziury, bo tam są te wilki. Dobra, pyk, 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 schowajmy się tutaj, dobra. O, Smileslow, wróciłem po ciebie, jesteś moim przyjacielem, musimy sobie jakoś pomagać, wiesz, no. Ja cię kręcę, dobra widzowie, uciekliśmy od tych wilków, ale to było mega straszne, a Smileslow się cieszy, a Smileslow, gdyby nie ty, to wszystko by było inaczej, bo tego pieska, małego wilka wziąłeś, masakra. Dobra, idziemy, biegniemy stąd!